Ja mówię, ja pewnie pierwszy padnę jak zwykle.
Dwóch na placu zabaw.
Ej, dobra, ja tu, ja, ja tu proszę o pozwolenie na e, odstrzał.
Jeszcze nie. Bo nikt idziesz za mną?
No tutaj jestem na prawo od ciebie.
Jeden jest na parterze i jeden jest na parterze.
Z tyłu.
Drugi jest na parterze.
Dobra, ja wstaję, już biegnę do ciebie.
Tak, tak, tak.
Ten, ten koleś z military backpackiem jest na parterze.
Jaka jazda? Chwila, mi się pić chce. Drink.
Chłopaki, żeby oni nam jaj nie zrobili i z, z drugiej strony nie wybiegli.
No i nas mogą tu obejść jakoś.
Ten tu jeszcze kurwa na proximity coś.
Nie no, no kurde, jakby to widzieli, to by stąd spieprzali.
Ale widzicie ich teraz w ogóle czy nie?
Nie.
One mogą iść i wyjść tam wzdłuż tej.
Nie, to bym ich widział, jakby tam przeskakiwali. Oni są na parterze na pewno.
Co coś pisał, że Smallville?
O, przeskakują!
Idą tu, idą tu, widzę, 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 widzę.
Gdzie?
Widzę, po prawej, uważaj, uważaj.
O, dobra, dobra, dobra.
Nie widzą nas.
Do którego strzelamy?
Czekajcie jeszcze chwilę.
Idą tu, idą tu.
Ile mamy czek?
Strzelamy, trzy, cztery.
Patrz.
Zabiłem jednego, zabiłem jednego.
Jednego też.
Biegnę z Mossbergiem, biegnę z Mossbergiem.
Dwóch dostało, dwóch dostało. Dwóch dostało.
Ja zabiłem dwóch.
Ja jednego.
Ja dwóch.
A ja ani jednego.
Padło na pewno, dostałeś dwa razy minus reputację?
Widzę na...
Tak.
Trzech padło, trzech chyba.
Tak.
Wszyscy padli.
Pilnujcie, pil, pilnujcie, pilnujcie.
O, small backpack. Santa backpack, backpack za jeden dwieście.
No ładnie, ładnie. Ze szwagier zabiłeś w końcu kogoś.
Wreszcie. Double barrel wezmę.
Ej, macie ktoś tam jakiegoś mediuma dla mnie?
Okej.
No ja właśnie też nie mam, przydałby mi się, jest malina.
Small.
Ja wziąłem medium.
A tam coście wzięli od gościa.
Ja wziąłem Santa.
Jakieś bronie miał?
Ej, macie ktoś coś do...
Tak, M szesnaście miał.
Wow.
Macie ktoś coś do picia?
Tak, ja... tu jest dużo picia przecież leży.
Mam dwie M szesnaście.
Gdzie, bo nie widzę.
Ty
To tutaj jest?
Ładnie.
jest jedna dla mnie.
Jedna jest zero naboi. Druga też jest zero naboi.
Wow.
No nie, to dzięki, nie chcę.
Tylko pamiętajcie, że ktoś tu mógł, wiecie, jeszcze się przyczaić.
Nie no, bez przesady, że mielibyśmy takiego pecha.
A oni do was strzelali w ogóle?
Nie, nie widzieli nas w ogóle.
Zdążyli.
Co oni jeszcze mieli? Oni mieli jeszcze Candy Cake.
Pada nice hit. Not so kind, but hell. It was fucking cool. A, bo cieszę się, że... Nie, akcja dobra była, nie?
Kurde, kto ma te picie?
Mówicie, że pełno picia, a tu żadnego picia nie ma.
Dobra, bierzcie co trzeba i spieprzamy od razu.
No mało przed chwilą padałem. Chodź tu, mam jedną wodę, pięć zup,
Kurde. O.
Słyszycie? Chwila czasu i spadamy.
cztery kole. Chcesz jeszcze picie czy nie?
Mm, możesz dać tą kolę, jedną.
A bo tu jeszcze był jeden.
Masz.
A. Ken, Candy Cane, ale to jest słabe chyba, nie?
A wiecie, że teraz...
No.
To ja chyba nie wiem, czy ja tego zabiłem, czy nie.
Wiecie, że teraz...
O, maczeta, maczeta moje.
Bandaże.
Ja zabiłem tego, co jest tutaj, przystoję przy small backpacku i tego, co miał Candy Cane'a.
Czyli jednak trzech, to dobrze, że tam dopatrzyliście.
Ty zabiłeś tego najbardziej na lewo chyba.
No i no ja brałem, brałem pierwszego, co był najbliżej i od razu uciekłem, cofnąłem się.
Tak, ty zabiłeś tego najbardziej na lewo. Ja zabiłem tego najpierw w środku, a potem tego tutaj na samym, na samym prawo.
Dobra, ale pomyślcie sobie, co jak był na przykład jeszcze gdzieś czwarty gościu.
Ja na cztery strzały trafiłem tylko dwa razy.
Słyszycie? Co jak był czwarty gdzieś tu ten, dlatego lepiej się straćcie gdzieś na bok.
E, tam.
Ej, ten, ser ten serwer to jest The French Cannot Be Trusted?
Ja ten... Tak, tak, tak.
Tak.
To było piękne, kurwa.
siedemnaście osób jest.
Ale ładnie, nagrało mi się ładnie, będzie można do obejrzeć.
Ale...
Słyszycie? Na cztery strzały trafiłem tylko dwa. Nie zdążyłem więcej oddać.
Dobra, czyli Wodnik, chcesz być u mnie na kanale, pochwal się, że zabiłeś
A skąd wiesz?
Jak to skąd wiem?
kogoś.
No, ile, ile razy kogoś trafiłeś?
Bo jak pokazuje się przecież krzyżyk, nie?
Nie wiem, ja w jednego...
Aha, no to...
Ja wywaliłem ogólnie osiemnaście... Czekaj, miałem osiemnaście naboi, zostało mi sześć, wywaliłem dwanaście, z czego z dwa nie trafiłem.
Yy, widziałem...
No to ja przywaliłem z pięciu.
Słyszysz? Widziałem przed chwilą twój laser, ale dosłownie przez sekundę, nawet nie całą. Teraz już nie widzę.
Dobra, ale serio, widzisz, nawet jak nawet tamci nam...
Gdzie wy jesteście, bo ja...
Idziemy, idziemy do Clearview, bo tutaj nie ma co, bo oni tutaj wszystko wyczyścili.
Do Smallville.
A czemu? Oni też tam naprawili. Do Clearview chodźcie od razu.
No ja bym Smallville zaliczył.
Ej, czekajcie, bo ja was zgubiłem, kurwa.
Jest, jest bliżej.
Za choinką, w lewo, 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 lewo.
Le tak, lewo wodnik.
Skąd ty masz Santa Backpack?
No podniosłem z jednego gościa.
No ten gościu miał.
A, tam, dobra.
Ładnie.
Ile miejsca ma w ogóle ten sam tam, bo się
Yy, całość.
Yy, tyle co military.
zastanawialiśmy.
Wszystko. I dwadzieścia pięć wagi.
Tak jak military, tak?
No.
Nie, czekaj, military ma jeszcze w dół jak się zjeżdża, to...
Aha, no to ma linijkę mniej.
To Santa Sack jest pomiędzy Large'em a military.
Aha, aha.
Ale mówię, jak już nawet oni nam podziękowali akcji, to to było już niezłe.